Bywają bezwzględne, bardzo uparte, bywają bardzo agresywne. Mimo że w środku jest bardzo wrażliwa, to to są osoby, które mają pokerową twarz. I są kapryśne. Trójki często zmieniają zdanie. Dzisiaj Ci powie tak, jutro Ci powie inaczej, później nie będzie pamiętać. To są osoby, które mają bardzo dużo pomysłów, bardzo rzadko się załamują, mają zasady, które są uparte, które swojego będą bronić, dla których bardzo ważna jest praca. Witam serdecznie. Wiem, że na tym kanale, co oczywiście bardzo cieszy i mnie, i cały mój team, przybywa subskrybentów, dlatego postanowiliśmy nagrać dzisiaj taki bardzo podstawowy filmik na temat numerologii. I będziemy sobie mówić o tym, jaką jesteś wibracją numerologiczną i co to oznacza. I od razu na samym początku powiem, że to nie jest tak, że ja w ciągu jednego filmiku jestem w stanie opowiedzieć o każdej wibracji wszystko, tak? Czyli dzisiaj będziemy sobie tak rzucać hasłami, będziemy sobie mówić mniej więcej, czym ta wibracja się charakteryzuje. Natomiast jeśli chcesz zgłębić swój portret numerologiczny, czyli dowiedzieć się nie tylko o swojej wibracji głównej, ale przede wszystkim na przykład o tym, jaki wpływ na Ciebie ma nie tylko Twoja wibracja główna czy linia życia, ale również dzień urodzenia, no to właśnie trzeba już wiedzieć, jak te liczby na siebie działają. Natomiast już pomijając te wszystkie dodatkowe rzeczy, które oczywiście są bardzo ważne. No dobrze, to jak obliczyć swoją wibrację główną? Napisz swoją datę urodzenia, a następnie każdą cyfrę dodaj osobno. I otrzymasz najprawdopodobniej liczbę dwucyfrową, chyba że urodziłeś się po 2000 roku, to wtedy możesz otrzymać od razu cyfrę. Jeżeli otrzymasz liczbę dwucyfrową, to następnie wykonaj redukcję numerologiczną, czyli dodaj otrzymane liczby do siebie i wtedy wyjdzie Ci, jaką liczbą jesteś. I teraz, tak jak powiedziałam na początku, w największym skrócie. Tylko powiem tak, jak jesteśmy w szkole numerologii, to my na to zagadnienie mamy cały weekend. My cały weekend opowiadamy o tym, jak ta wibracja się zachowuje, co lubi ta wibracja, czego nie lubi ta, jakie będzie miała priorytety ta, co będzie ważne dla tej, jakie trudne cechy będzie miała ta wibracja i tak dalej, i tak dalej. Tak więc żebyście wszyscy widzowie dzisiaj mieli świadomość, że ja w ciągu tych kilku czy kilkunastu minut muszę <laughs> powiedzieć coś, co tak naprawdę jakbym miała powiedzieć pełną wersję, to siedzielibyśmy tutaj cały weekend. No ale dobra, jak to mówią, do brzegu. No to co? Jedynka numerologiczna, czyli jak ja myślę o jedynce numerologicznej, to są osoby, które idą w nowe, Są dobrymi przywódcami. To są osoby, które mają bardzo dużo pomysłów, bardzo rzadko się załamują, bo wiedzą, że zawsze coś się wymyśli. To są takie młode umysły, nieważne jaki jest biologiczny wiek, to są takie osoby zawsze z jakimś pomysłem, zawsze coś mają do powiedzenia. Najczęściej w naturalny sposób są to osoby pewne siebie. Co jest trudnego w jedynkach? Bardzo często jedynka ma rys narcystyczny, czyli to są osoby zachwycone sobą w taki nie zawsze łatwy dla otoczenia sposób. To są osoby, które bardzo często uważają, że tylko one mają rację, tylko one wiedzą, jak powinno być i to nie tylko w tematach, w których są faktycznie ekspertem, bo często jedynki numerologiczne to są osoby wykształcone, ale no, mają się za ekspertów również w innych dziedzinach. I czasami rozmowa z jedynką numerologiczną jest po prostu trudna, zwłaszcza jak mamy inne zdanie niż ona. To tak w wielkim skrócie. <laughs> Dwójki numerologiczne. Dwójka numerologiczna, jeżeli nie ma innych liczb w portrecie, które pomagają budować poczucie pewności i wartości siebie, to to są osoby zazwyczaj nieśmiałe, wycofane, osoby, które potrzebują bardzo często więcej czasu, żeby się gdzieś zaadoptować. Nie wchodzą z takim rozmachem, tylko wchodzą takie właśnie wycofane. Bardziej obserwują, niż biorą udział czynny w tym, co się wydarza. Dwójki numerologiczne dążą do tego, żeby ludziom było dobrze, żeby była harmonia. Często te osoby w taki naturalny sposób stawiają siebie na dalszym planie niż innych, czyli jakby szczęście innych jest dla mnie ważniejsze niż moje szczęście. No i my oczywiście w numeroterapii uczymy tego, żeby ta osoba też o sobie myślała. Natomiast no, tak te osoby naturalnie funkcjonują. Natomiast dwójki numerologiczne też trzeba pamiętać o tym, że to są osoby, które często nie pracują w należyty sposób ze swoimi emocjami, których mają mnóstwo, bo dwójki są bardzo wrażliwe i często u nieprzepracowanych osób, że tak powiem, wydarzają się wybuchy wręcz agresji. Czyli ktoś powie, a jesteś taką dwójką, taką łagodną, a tutaj mi tak dowaliłeś, nie? Byłeś taki trudny dla mnie, byłeś agresywny. No tak, no dwójka tak reaguje, bo to jest ten moment, że dwójka osiąga taki stan, przelało mi się, więc zaczynam być agresywny, nie? Więc dwójki tutaj no, powinny pracować ze swoimi emocjami. Dwójki też mają taką cechę, że zjednują sobie ludzi, że ludziom przy dwójkom jest dobrze. Przy dwójkach my lubimy się się otworzyć, lubimy zaufać i na przykład mężczyźni, dwójki numerologiczne też potrafią to wykorzystać tak w sposób różny, no bo zdobywają serca kobiet, ale później na przykład nie chcą z tymi kobietami być, nie? I wtedy mówi się, o matko, ty jesteś dwójką, jesteś taki podły. No tak, tak może być, nie? Natomiast generalnie dwójki są osoby bardzo wrażliwe, natomiast no jak każda wibracja też ma tą strefę cienia i tutaj, żeby to, że ktoś jest dwójką, żeby nikogo nie zmyliło, bo dobrze przepracowana dwójka, no to właśnie będzie ciepła, kochana i myśląca o innych, natomiast nie osoby, które są, no nie pracują nad sobą, tylko właśnie idą w tą stronę, żeby zabezpieczyć tylko i wyłącznie swoje potrzeby, to nawet jak są dwójkami numerologicznymi, to i tak to będzie, obcowanie z nimi będzie właśnie no, trudne i delikatnie mówiąc może być niemiłe. Trójka numerologiczna to są osoby, które urodziły się po to, żeby na świecie była radość. I znowu to jest tak, że jeżeli trójka numerologiczna ma swoje problemy, ma nieprzepracowane różne tematy, no to trójka numerologiczna nie będzie miała radości, żeby się nią podzielić, nie? Ja pamiętam, kiedyś robiłam portret dla takiej Polki, która od lat mieszkała w Niemczech i wyszła za Niemca i właśnie tam była taka sytuacja, że ona... Ja robiłam portret i opowiedziałam, i ten mąż był trójką numerologiczną i ona mówi, nic z tego, co mówisz, się nie zgadza o moim mężu. I ja mówię, dlaczego? Tak? No ona mówi, bo on nie jest radosny, on jest kapryśny, on jest rozchwiany, on nie daje radości i tak dalej, i tak dalej. No tak, no bo chłop przez lata nie pracował nad sobą, brał na siebie tylko dużo, dużo, dużo i nie miał gdzie tej radości w sobie pobudzać, tak? Czyli trójki numerologiczne rodzą się z potencjałem radości, natomiast czy go będą wykorzystywać i czy będą w tej radości, będą tą radością, nie przychodzi mi na słowo do głowy, zarażać innych, zależy tylko od tego, jak to życie ich będzie wyglądać. Natomiast trójki są kapryśne, trójki często zmieniają zdanie, trójka dzisiaj Ci powie tak, jutro Ci powie inaczej, później nie będzie pamiętać. Natomiast są urocze. My lubimy trójki numerologiczne, bo to jest takie jak obcowanie z takim fajnym dzieckiem, z fajnymi pomysłami dziecięcymi i tak dalej. Trójka musi pamiętać o tym, żeby gdzieś się rozwijać twórczo. I nie chodzi o to, że ona musi śpiewać, malować obrazy czy rzeźbić, ale musi robić coś, co będzie twórcze, nie odtwórcze. Nawet jeśli ma pracę odtwórczą, czyli idzie od 7 do 15 i tam, no nie wiem, żyje według jakichś ściśle określonych procedur, bo jest na przykład księgową, ok, Ale po pracy musi dać sobie czas na swoją twórczość, dać sobie przestrzeń na to, żeby coś swojego stworzyć. Nieważne na jaką skalę, nieważne czy to będzie dekupaż, czy to będzie zrobić komuś ładny makijaż, czy to będzie dobrać komuś fajny strój, czy pójść na zakupy i właśnie zobaczyć, jak różne rzeczy ze sobą mogłyby być, nie wiem, na strój czy do wnętrza. No jest mnóstwo miejsc, gdzie trójka może być twórcza, natomiast jak trójka nie daje sobie tej przestrzeni do twórczości, to staje się właśnie zgorzkniała i trudna i wtedy trójka wibruje nam tylko w tym, jak my to mówimy, w tej przestrzeni, no nie chcę powiedzieć negatywnej, ale no tej trudniejszej. O. Czwórki numerologiczne, proszę Państwa, to są tacy nieumundurowani wojskowi. Czyli to są osoby, które mają zasady, które wiedzą, które są uparte, które swojego będą bronić, dla których bardzo ważna jest praca. I teraz, żebyśmy to dobrze zrozumieli. Ta osoba pracę uważa za coś normalnego, czyli ona idzie, realizuje się w pracy. Czwórki to są bardzo dobrzy pracownicy, właściwie na każdym stanowisku, bo czwórka, co do zasady, wszystko co ma zrobić, stara się zrobić najlepiej jak tylko może. To są pracownicy roku, dla nich nie ma rzeczy niemożliwych. Natomiast czwórki bywają bezwzględne, bywają bardzo uparte, bywają bardzo agresywne i czwórka, mimo że w środku jest bardzo wrażliwa, to to są osoby, które mają pokerową twarz. Jak ja myślę o czwórce numerologicznej, to przychodzi mi do głowy postać, myślę, że znana wszystkim, Margaret Thatcher, czyli żelazna dama, nie? I jakby ja w ogóle jak obejrzałam serial Korona na Netflixie, ten czwarty sezon, kiedy pojawia się właśnie księżna Diana i Margaret Thatcher, no to to jest czwórka numerologiczna. I ja na przykład uwielbiam pracować z czwórkami numerologicznymi, tylko że ja wiem, jak z nimi rozmawiać, bo to są bardzo dobrzy pracownicy, oni są bardzo oddani, oni bardzo często kierują się bardzo swoimi zasadami i bardzo ciężko jest ich do różnych rzeczy przekonać, natomiast jest to możliwe, tylko trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Natomiast czwórka numerologiczna to nie jest osoba, która dogada się z każdym. Mimo że będzie próbować, mimo że będzie rozwijać te zdolności komunikacyjne, no jeżeli ma jeszcze tam otwierające inne liczby w portrecie, będzie jej łatwiej. Natomiast to są osoby raczej, które wybierają sobie znajomych bardzo, bym powiedziała, uważnie.
Nie wiem, czy robią to świadomie, czy mniej, natomiast no, to nie jest taka osoba jak trójka numerologiczna, że wpadnie i albo wszystkich <laughs> zirytuje, albo wszystkich rozśmieszy, tylko czwórka po prostu no jest czwórką, nie? Czyli będzie siedzieć, będzie analizować, będzie myśleć i będzie z taką właśnie czwórkową elegancją załatwiać różne sprawy. Piątka numerologiczna to są osoby, ja o nich mówię, półdzikie. Z piątką nigdy nie wiesz, co się wydarzy, nigdy nie wiesz, jaki piątka będzie miała humor. Oczywiście piątki powinny bardzo, ale to bardzo pracować ze swoimi emocjami, dlatego że u piątek numerologicznych najważniejsze na świecie są emocje. I jak piątka jest w depresji, to jest w najgłębszej depresji świata. Jak piątka numerologiczna się cieszy, to jest najszczęśliwszą istotą na świecie wtedy. Piątki numerologiczne bardzo często uczymy tego, żeby rozum, żeby analizowały różne rzeczy, żeby się wyciszały poprzez zrozumienie różnych spraw. Natomiast piątka, co do zasady, to są właśnie osoby, które bardzo mocno siedzą w emocjach, czyli ona się budzi, ma jakiś humor i ona już na bazie tego humoru załatwia różne rzeczy. Czyli tak jak na przykład czwórka wstaje i myśli, co jest do zrobienia w pracy, to piątka wstaje i skupia się na tym, w jakim piątka jest humorze. Nie? I to bardziej nazywa lub mniej nazywa, natomiast u piątek wszystko zależy od ich humoru, czyli może z nimi być niesamowicie fajnie, bo to są osoby spontaniczne, z dużą ilością pomysłów, lubiące zmiany, bardzo często z błyskotliwym umysłem, z potencjałem intelektualnym i to są osoby, które dodają takiej energii grupie, czyli na przykład mamy grupę przyjaciół, jest piątka i piątka mówi, dobra, to dzisiaj robimy imprezę tam. Ja to wszystko zorganizuję, to i to ma tak wyglądać. Natomiast jak piątka numerologiczna nie ma humoru, no to nie pójdzie na tą imprezę, nie? Nie pójdę i koniec, bo nie mam kaprysu, żeby iść na imprezę. Dlatego piątki, no, tak bardzo tutaj dużo można wywnioskować z tego, że tak jak mówię, piątka numerologiczna to jest osoba, która funkcjonuje poprzez swoje emocje. I to też powinno nam wiele wyjaśnić, nie? Osoby bardzo ciekawe, natomiast no, jeżeli nie popracują nad swoimi emocjami, to są bardzo trudne dla otoczenia, bo czwórka emocje zamknie. Trójka emocje sobie szybciutko uzdrowi, bo trójki mają takie zdolności. Natomiast piątka będzie w tej emocji i będzie przez to czasem bardzo trudna dla wszystkich w otoczeniu.
Szóstki numerologiczne to są osoby, które uwielbiają być opiekującymi. Czyli dla szóstki jest ważne, żeby zrobić coś dla kogoś. Robią to w zupełnie inny sposób niż dwójki numerologiczne. Szóstka istnieje po to, żeby wspierać innych, żeby wychowywać dzieci, żeby wychowywać, żeby prowadzić fundację. Szóstka to jest osoba, dla której ważni są inni, ale ona też jest dla siebie ważna, bo wie, że ona musi się dobrze trzymać, żeby móc pomagać innym. I szóstka to robi w sposób bezwysiłkowy, czyli szóstka widzi, że komuś gdzieś trzeba pomóc, idzie, pomaga, po prostu. To są też bardzo często dusze artystyczne, zwłaszcza te szóstki z 33, bo tam są te dwie trójki. One właśnie nam idą w taki artyzm, więc często szóstki numerologiczne grają na jakimś instrumencie, piszą poezję, no, gdzieś tak realizują się właśnie w tej sferze artystycznej, ale jakby no, nie jest to obowiązek, ale bardzo dużo szóstek właśnie z 33 zauważam, że tak ma i super. Natomiast szóstka bardzo często zagalopowuje się w tym pomaganiu, czyli wchodzimy w takie przestrzeni, gdzie już ktoś nie potrzebuje Twojej pomocy, a Ty dalej mu ją chcesz dawać. No i ja na moich kursach milion już chyba razy robiłam takie ćwiczenie z szóstkami numerologicznymi, że zdejmowaliśmy z siebie odpowiedzialność za rzeczy, na które nie mamy wpływu i oddawaliśmy tą odpowiedzialność członkom rodziny. Dla szóstki numerologicznej było to bardzo trudne ćwiczenie. Bierze się to trochę z tego, że jak szóstka pomaga, pomaga, to czuje się taka ważna, ważna, ważna i nie chce tego oddać. Bo jak chce pomagać, jak pomaga, to jest ważna, a jak odda i przestanie pomagać, bo już uznamy, że ktoś powinien sobie poradzić sam, no to jest lęk, że już nie będę potrzebna, a to jest straszne dla szóstki, już nie będę taka uczynna, a to jest straszne dla szóstki. Dlatego znajdujemy jakieś inne zadanie. Szóstki się doskonale odnajdują na przykład w prowadzeniu fundacji. Takich prawdziwych fundacji, nie takich, które się tworzy dla celów podatkowych, tylko takich prawdziwych fundacji. I szóstka się w tym zawsze będzie spełniać. Szóstka też będzie się spełniać w przygotowaniu wszystkiego dla swoich bliskich, w aranżacji domu, żeby było tam ciepło, miło, sympatycznie. I szóstka po prostu będzie dbała o to, żeby wszystkim jej bliskim było dobrze. Tylko pamiętajcie, nie przechodźcie za daleko. Siódemka numerologiczna To jest taka osoba, która siedzi ciągle w analizowaniu czegoś. To są osoby, które mają bardzo dużo przemyśleń, bardzo głębokich przemyśleń. I jeszcze jak siódemka numerologiczna nie medytuje, to już w ogóle jest masakra. Siódemki muszą medytować i bardzo ważne jest, żeby spisywały to, co w tych medytacjach do nich przychodzi, bo to często ma ogromną wartość. Więc siódemka potrafi bardzo dużo rzeczy wyjaśnić, przeanalizować. Siódemka numerologiczna może pójść w naukę, czyli zostać profesorem na uczelni na przykład, nie? Bo to są właśnie takie umysły, które są w stanie wejść bardzo głęboko w jakiś temat i go naprawdę zgłębić z pożytkiem i korzyścią dla wszystkich. Jednak siódemki numerologiczne to są bardzo często osoby mocno wycofane. One trudno wchodzą w relacje. One mają problem z rzeczywistością, nie godzą się na różne rzeczy. Siódemka ma w sobie dużo takiego egzystencjonalnego buntu. Przez to może się wydawać, że ona nie lubi ludzi. Siódemki są też bardzo ambitne, więc jak im coś nie wychodzi, to są złe z tego powodu i też tego, znaczy nie też, no nie okazują tego, bo siódemka nie okazuje emocji. My na szkole numerologii mamy taki przykład, że jeżeli piątka szuka jakichś odrzeczywistniaczy, czyli próbuje, nie wiem, robi sobie jakieś próby z alkoholem czy z jakimiś narkotykami, to piątka robi to dla zabawy. A pójdę i zobaczę, jak mi tam będzie. Natomiast jeżeli siódemka idzie w narkotyki czy w alkohol, to idzie dlatego, że ona sobie z czymś nie radzi. Że ona jest w takim momencie, że rzeczywistość ją przytłacza i ona musi się odpiąć od tej rzeczywistości. Oczywiście no, my tego nie popieramy i nie, tych wszystkich odrzeczywistniaczy, natomiast no, dlatego siódemka bardzo często wpada w różnego rodzaju nałogi, bo ona nie radzi sobie i to nawet ciężko jest jej wytłumaczyć, z czym ona sobie nie radzi. Ja w terapii bardzo dużo czasu, jak prowadzę numeroterapię, to bardzo dużo czasu zabiera mi to, żeby właśnie siódemka się otworzyła. Nie tyle przede mną, ile sama przed sobą. I decyzje siódemek są często niezrozumiałe dla reszty. <laughs> Po prostu siódemka robi jakąś rzecz, nawet sama się później sobie dziwi, no ale no jakby robiła to pod wpływem jakichś tam przemyśleń. Ósemki numerologiczne to są osoby z całej skali najbardziej przedsiębiorcze, czyli takie najlepiej połączone z energią pieniędzy, które rozumieją tą energię. To są bardzo często osoby, które tutaj w tym wymiarze odradzają się kolejny, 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 kolejny raz i dlatego tak dobrze już rozumieją tą energię. Dlatego tak właśnie umieją zarządzać tą energią materii. Ale Prawda jest taka, że ósemki numerologiczne to też są osoby bardzo ambitne, które dają sobie bardzo duże wyzwania. Świat od nich też przez to wymaga bardzo dużo, no bo to jest na zasadzie lustra i dają sobie bardzo dużo presji, co może powodować, że stają się chciwe i bardzo materialne. Jak ósemka numerologiczna pójdzie w tą stronę, no to będzie zarabiać pieniądze trudno, bo przez chciwość i chcieństwo się zawsze najtrudniej zarabia pieniądze. Więc te pieniądze nie chcą wtedy płynąć tak milusio. Dlatego ważne jest, żeby ósemka numerologiczna wyluzowała trochę z tematami materii i zajęła się trochę duchowością, bo ósemka numerologiczna ma też potencjał duchowy, tylko musi go w sobie pobudzić, musi go w sobie odkryć. I bardzo ważne jest to, żeby ósemka zrozumiała, że przyszła tu po to, żeby te dwa, nazwijmy to, światy połączyć. Czyli ja już jestem dobrze uziemiona, ja już pracuję w tej materii, ja już wiem, o co tutaj chodzi. Natomiast teraz łączę to ze swoją duchowością. No i liczba zamykająca skalę to jest dziewiątka numerologiczna. Mówi się, że siódemki, dziewiątki numerologiczne to są te już najstarsze dusze. Pokazuje się to w taki sposób, że dziewiątka coś wie, nie wie skąd, ale wie. Czyli dziewiątki mają po prostu mądrość, inaczej powiem, mają dostęp do kanału mądrości i wiedzy, bo wypracowały już to sobie na poziomie poprzednich wcieleń. I dziewiątka, żeby realizować się w życiu, najczęściej, żeby być spełniona, musi uczyć. Musi przekazywać wiedzę i nieważne, czego ona będzie uczyć, ale dziewiątki idealnie się odnajdują na stanowiskach szkoleniowców, nauczycieli. Też dziewiątka będzie dobrze zarządzać różnymi projektami, bo będzie umiała wytłumaczyć komuś, jak co działa. Dziewiątki to są osoby, które mają duże pokłady cierpliwości, jak nie są sfrustrowane przez inne liczby w portrecie. I dziewiątki mają też taką cechę, że ludzie się przy nas, bo ja jestem dziewiątką, tak odprężają, tak rozluźniają. Możemy sobie tak posiedzieć, porozmawiać. Ludzie przy nas się zaczynają czuć dobrze. Oczywiście jak my jesteśmy w dobrym humorze, to jesteśmy w stanie to przekazać. Natomiast z dziewiątką jest tak, że dziewiątka potrafi ranić prosto w serce. Każda liczba to potrafi, ale jak dziewiątka to zrobi, to to boli najbardziej. I ostrzegam, drogie dziewiątki, nie róbcie tego, bo robicie sobie bardzo złą karmę. Bo jak wy uderzycie w serce, to to bardzo, bardzo boli. Tak po prostu to działa. Więc kolejne, wszelkie nieuczciwości, wszelkie ludzie ufają dziewiątkom. Jak dziewiątka oszuka, to znowu jest to naprawdę poważny temat karmiczny do rozstrzygnięcia w tym lub w następnych życiach.
Więc z jednej strony duży dostęp do kanału wiedzy, do kanału mądrości, to co ma dziewiątka, do kanału miłości, bo dziewiątka w naturalny sposób umie kochać bezwarunkowo. Nawet jak miała trudne dzieciństwo, to i tak umie kochać bezwarunkowo, ma ten potencjał. Natomiast ważne jest to, żeby dziewiątka pamiętała, jaką ma moc i żeby właśnie nie raniła innych, bo wściekła dziewiątka jest naprawdę bardzo, bardzo raniąca innych, ale tak na końcu i tak sobie robi złą karmę. Dobrze, dobrnęliśmy do końca. Są jeszcze wibracje mistrzowskie 11, 22, 33, 44, natomiast no to pewnie jak jesteście zainteresowani, to na moim kanale poszukajcie odcinka o tym, bo nagrałam o każdej z tych liczb. I pamiętajcie, że jeżeli wychodzi Wam nawet ta liczba mistrzowska, to i tak się sumujecie, to poczytajcie sobie o tej liczbie mistrzowskiej, natomiast we wszystkich innych rankingach, że tak powiem, sprawdzajcie się jako ta liczba podstawowa. Dziękuję za dziś, widzimy się za tydzień. Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, dużo słoneczka i żeby wszystkim było dobrze i żebyście odnaleźli swoją liczbę, żebyście wiedzieli, jaki macie potencjał i go w sobie rozbudzili. Wszystkiego dobrego, dziękuję za dziś.